Twój dom wymaga remontu, a nie ma lepszego sposobu niż jego odświeżenie. Ale musisz wszędzie rozłożyć folię i tracić czas chodząc tam i z powrotem do kuwety z farbą, w górę i w dół po drabinie, a i tak wszędzie są zacieki i odpryski. Teraz jest lepszy sposób. Przedstawiamy Paint Racer Extension Plus. Nowy samodzielny przenośny wałek do malowania, który utrzymuje farbę wewnątrz, dzięki czemu będziesz malować bez ciągłego biegania tam i z powrotem do kuwety. Zgadza się, farba jest w wałku, a nie w kuwecie. Przyjrzyj się bliżej. Wystarczy wlać farbę do wałka, zamknąć i malować. Otóż to, kiedy naciskasz, farba jest uwalniana od wewnątrz na zewnątrz. Rozprowadzając odpowiednią ilość, uzyskujesz niesamowite równomierne krycie po jednej warstwie, bez zatrzymywania zacieków, plam lub wylewania farby z kuwety. Wchodzenie i schodzenie po drabinie z puszką farby lub narzędziami do malowania jest niebezpieczne. W mgnieniu oka twoja farba może rozlać się po całej podłodze. Nigdy więcej, ponieważ całkowicie nowy Paint Racer Extension Plus jest wyposażony w trzyczęściowy drążek, dzięki czemu nie potrzebujesz drabiny. Teraz będziesz malować bez przerwy, a twój remont pójdzie szybciej. Zapomnij o bałaganie, oszczędzisz czas i pieniądze.
Dzięki Paint Racer napełniam wałek farbą i ruszam na wyścigi.
Mój salon wymagał odświeżenia, a ja nienawidzę malować, ale z Paint Racer było to takie proste.
My living room was so dated and I hate. But with Paint Racer, it was so easy. I did it all by myself.
Zrobiłam wszystko sama, nie było bałaganu, a rezultat jest niesamowity.
There was no mess, and the results are amazing. I love to paint, but it takes so much time and it's so expensive to buy all the tools.
Uwielbiam malować, ale to zajmuje zbyt dużo czasu, a zakup narzędzi jest drogi.
But with Paint Racer, it was quick and easy and inexpensive, and I got that home makeover I've always wanted.
Ale dzięki Paint Racer remont jest szybki, łatwy i ekonomiczny.
Cześć, jestem Mark Gill.
Hi, I'm Mark Gill, and if this is the way you're used to painting at home, you know what a pain it can be.
Jeśli to jest sposób, w którym zawsze malowałeś, wiesz, jak to trudne może być.
Drips and spills and messes all over the floor, and here's the worst part, it goes all over the place and the coverage is terrible.
Wałek kapie, farba brudzi całą podłogę, a najgorsze, że to się wszędzie roznosi. Powiem ci coś, nie musisz już tego robić, ponieważ jest lepszy sposób.
<laughs> Well, I'll tell you what, you don't have to do this anymore because there's a better way, so you can throw all of this junk away.
Wyrzuć to wszystko. Mamy zupełnie nowy Paint Racer Extension Plus z wbudowanym zbiornikiem na farbę.
This is the all-new Paint Racer Extension Plus with the paint built right in, so you never have to stop.
Już nigdy nie musisz się zatrzymywać.
No more going back and forth to fill your roller from the tray, because with Paint Racer, it's like having a tray and a can right in the palm of your hand.
Koniec z chodzeniem tam i z powrotem, aby namoczyć wałek w farbie. Paint Racer to tak, jakby mieć tacę i puszkę w dłoni.
Painting with a brush leaves streaks and brush marks, and there's no coverage.
Malowanie pędzlem pozostawia smugi, a krycia nie ma. Wałki wcale nie są lepsze.
And listen, rollers, they're no better.
Ciekną, są brudne i ciągle musisz chodzić tam i z powrotem do kuwety, aby malować ten sam obszar w kółko.
They're drippy, they are messy, and you constantly have to keep going back and forth to the tray to paint the same area over and over. But with Paint Racer, there's no spills, no splatters, and no drips.
Ale dzięki Paint Racer nie ma kapania, rozlewania i rozpryskiwania.
Instead, you get easy, smooth, one-coat coverage every time, so you can do it all and paint an entire wall in a flash.
Zamiast tego otrzymujesz łatwe, gładkie krycie za jednym razem, dzięki czemu pomalujesz całą ścianę w mgnieniu oka.
Add the three-piece easy extension handle and take your painting project to new heights without hauling paint, rollers, and brushes up and down dangerous ladders all day.
Dodaj trzyczęściowy drążek przedłużający i wznieś swój projekt malarski na nowy poziom. Bez ciągłego chodzenia do farby, wałków i pędzli po chwiejnych drabinach.
Now you can paint the easy way with your feet on the ground.
Teraz będziesz malować trzymając stopy na podłodze.
Come here, camera guy, you're gonna like this. You would certainly never paint a ceiling over top of a $50,000 television camera, but I am, and here's why.
Podejdź bliżej, spodoba ci się to. Z pewnością nigdy nie pomalowałbyś sufitu nad kamerą telewizyjną za ponad 200 tysięcy złotych. Ale ja to robię i oto dlaczego.
Paint Racer's ultra-absorbent pad holds all of the paint Outside of the roller, so there's no drip and no splatters.
Ultrachłonna podkładka Paint Racer zatrzymuje całą farbę na zewnątrz wałka, więc nie ma kapania ani rozpryskiwania.
Just perfect results every single time.
Spróbuj tego ze zwykłym wałkiem i zobacz, co się stanie.
Try that with your ordinary roller and see what happens. And talk about versatile, any surface, anywhere.
Paint Racer Extension Plus jest wszechstronny, działa na każdej powierzchni.
Paint Racer Extension Plus covers them all. Check this out. The harder you press, the thicker the coat, so you can cover even the roughest surfaces in one smooth pass.
Możesz pokryć nawet najbardziej szorstkie powierzchnie jednym gładkim ruchem.
Raw wood can soak up paint, but Paint Racer covers it in just one pass.
Surowe drewno może nasiąknąć farbą, ale Paint Racer pokrywa je po jednym pociągnięciu.
Even stucco is no match for the Paint Racer because it lays down a thick coat right over the texture.
Poradzi sobie nawet ze sztukaterią, tworząc grubą warstwę. Chcesz zakryć starą teksturowaną tapetę?
Need to cover old textured wallpaper?
Odśwież swój dom i nadaj mu nowy wygląd.
Update your home and give it a new look.
Zakryj boazerię lub listwy przypodłogowe.
Cover wood paneling or beadboard.
Malowanie starej cegły to pestka.
And it's just the trick to paint over that old brick.
We had so many painting projects around our house, and we didn't want to mess with like all the setup and all the mess of it
Mieliśmy tak wiele projektów malarskich w domu. Nie chcieliśmy znowu mieć w nim bałaganu.
Nie jesteśmy profesjonalnymi malarzami.
all. You know? Oh, we're not, huh?
To prawda.
Ale Paint Racer bardzo to ułatwił.
I know, no drop cloths, no taping, no spills.
Bez folii, bez oklejania i bez rozlewania.
Zaoszczędziliśmy mnóstwo pieniędzy.
Yeah, all thanks to Paint Racer.
Wszystko dzięki Paint Racer.
We gave Mary a Paint Racer Extension Plus and put her head-to-head with a professional contractor who's painting the old-fashioned way.
Daliśmy Mary Paint Racer Extension Plus i postawiliśmy ją łeb w łeb z profesjonalnym wykonawcą, który maluje tak jak zwykle.
Watch this. First, he's got to lay down the drop cloths to protect the floor while Mary is already getting started.
Najpierw musi położyć folię, aby uchronić podłogę, podczas gdy Mary już zaczyna.
Look at her go! He has to tape around the edges and trim, which takes so much time and is such a hassle.
Spójrz, jak jej idzie. Musi okleić krawędzie i przyciąć taśmę, co zajmuje tyle czasu i jest bardzo kłopotliwe.
But Mary's using the Edge Racer to easily glide right around the trim in no time.
Ale Mary używa H-Racera, aby szybko i łatwo pomalować przy krawędziach.
No taping needed for a clean, professional edge in one pass.
Nie ma potrzeby oklejania. W kilka minut Mary wykończyła całą ścianę za pomocą Paint Racera, a zawodowy malarz dopiero zaczyna.
In just minutes, Mary's finished the entire wall with Paint Racer, while the pro painter is just <laughs> getting started.
Aby uzyskać profesjonalne rezultaty szybko i łatwo, potrzebujesz Paint Racera Extension Plus.
If you want real painting power in the palm of your hand, the professional results fast and easy, you need Paint Racer Extension Plus. It's like having a tray and a paint can in the palm of your hand.
To tak, jakby mieć kuwetę i puszkę z farbą w dłoni.
So go ahead and give your home a makeover in a snap the fast and easy way with Paint Racer Extension Plus.
Odmień swój dom w mgnieniu oka dzięki Paint Racer Extension Plus. Oto jak zamówić swój.
Here's how to order yours.
Twój dom wymaga remontu, a nie ma lepszego sposobu niż jego odświeżenie. Ale musisz wszędzie rozłożyć folię i tracić czas chodząc tam i z powrotem do kuwety z farbą, w górę i w dół po drabinie, a i tak wszędzie są zacieki i odpryski. Teraz jest lepszy sposób. Przedstawiamy Paint Racer Extension Plus. Nowy samodzielny przenośny wałek do malowania, który utrzymuje farbę wewnątrz, dzięki czemu będziesz malować bez ciągłego biegania tam i z powrotem do kuwety. Zgadza się, farba jest w wałku, a nie w kuwecie. Przyjrzyj się bliżej. Wystarczy wlać farbę do wałka, zamknąć i malować. Otóż to, kiedy naciskasz, farba jest uwalniana od wewnątrz na zewnątrz. Rozprowadzając odpowiednią ilość, uzyskujesz niesamowite równomierne krycie po jednej warstwie, bez zatrzymywania zacieków, plam lub wylewania farby z kuwety. Wchodzenie i schodzenie po drabinie z puszką farby lub narzędziami do malowania jest niebezpieczne. W mgnieniu oka twoja farba może rozlać się po całej podłodze. Nigdy więcej, ponieważ całkowicie nowy Paint Racer Extension Plus jest wyposażony w trzyczęściowy drążek, dzięki czemu nie potrzebujesz drabiny. Teraz będziesz malować bez przerwy. Zapomnij o bałaganie, oszczędzisz czas i pieniądze.